Izabela? Co tu się dzieje? Izabela! Co się tu dzieje? Nie widzisz? Nie ma Izabeli ani połowy jej mebli. Więc powiadasz, że uciekła. Idiotą jesteś? Nie widzisz? Nie widzisz? Nie ma jej, nie ma jej rzeczy. To co? Co? Święty Mikołaj, tak? Spokojnie, uspokój się. Jest już późno, jutro pójdziemy na policję. Jutro na policję? Jutro na policję, tak? Dziecko mi uciekło, a ty mówisz jutro na policję? Szafirka, spokojnie. Jak ja mam być spokojna? Córka mi uciekła, to już lepiej nic nie mów. Idź stąd. Córka i matka po jednych pieniądzach. Cicho bądź, cicho bądź, cicho bądź. Dlaczego ja? Dlaczego? Dlaczego? Uprzątnięte. Czeka mnie teraz długa, samotna noc w opuszczonej kawiarni. Ach, w Kalifornii nie byłoby nawet o takim czymś mowy. Od początku wiedziałam, że te Niemcy to był zły pomysł. Ach, nie mam na nic siły. To wszystko nie ma sensu. Ach. Ej, znowu udało ci się wymknąć twoim starym? Że co? No, bułka z masłem. Przyniosłem jeszcze dla ciebie gitarę, a może ty się czegoś nauczysz? Ech, nie sądzę. Ważne, że ty umiesz grać. No, teraz chodź. Oni zaraz tu wejdą. Co robi, co robi, co robi? O, mam pomysł. Ech. Ech. Miejmy nadzieję, że to ich powstrzyma. Te, popatrz. Ktoś zostawił to od środka. Co ty gadasz? Nasze miejsce spotkań zostało zastawione. Ech, brak w tobie wyobraźni. Odsuń się. Co się tam dzieje? Ach, ach, ach. Można wejść? Ach, ach, ach. Nie przeszkadzamy ci przypadkiem? Hm? Ktoś wy i czego was tu nosi? Chyba raczej czego ciebie, to jest nasz klub. Klub? To opuszczona kawiarnia, idioto. No ale myśmy ją znaleźli. O Boże, a co, wy jesteście w trzeciej klasie? Że wyście tu niby byli pierwsi, to to jest wasze? Eee, Eee, żal mi was. Idźcie stąd i dajcie mi święty spokój. Nie, nie, nie! Ty sobie stąd idź! A co, chcesz się o to bić? Jaki trzeba będzie, to życie za to oddam! Ejże, ejże, spokojnie. Ty się tam lepiej nie wtrącaj. Spróbujmy rozwiązać to jakoś dyplomatycznie. Hm? Ciekawa jestem, jak to niby rozwiążesz. Ym, nie wiem, ty dostaniesz to na całe dzisiaj, a my na cały weekend. O właśnie, stoi? A nie stoi. Dlaczego? To przecież nie jest twoje. Słuchaj, to już ciebie nie powinno interesować. Idźcie stąd albo zadzwonię na policję. Ha! I niby co im powiesz? Wtargnęli do mojej opuszczonej kawiarni? Nie, za nękanie. Gerardo, chodź już lepiej problemów sobie przez nią narobimy, chodź. Jeszcze się policzymy. O mój Boże, jak ja mam spać spokojnie w nocy. A jak mnie ktoś napadnie? Ach, chyba w ogóle nie będę spała. Ach, gdybym tylko miała laptopa. Znalazłabym jakieś tanie loty do U S A. Chwila! Mam telefon. Mogę zobaczyć bilety. Świetnie, abonament mi się skończył. Zresztą mogłam się tego spodziewać. Kto niby wielce łaska będzie mi płacił abonament za nie? Rex? Mu ledwo na prochy starcza, a co dopiero za abonament. Ale wydaje mi się, że mam jeszcze prawdziwego ojca, który mógłby też o mnie pomyśleć. Dał mi milion dolarów, ale nie wiem. Nie wiem, o czym mam o wszystkim myśleć. Jak ja tą noc w ogóle wytrzymam? Tu nawet nie ma gniazdka. No cóż, ale chyba muszę już iść spać. Jesteś kochana. <laughs> Coś się dzieje? Ktoś tu jest? Idź spać. Lisa, dobry Boże, to naprawdę ty? Mam zwidy. Już do reszty zwariowałem.